Hasta la vista, baby!
Dzień dobry, witam. Mikro zestawik do ładowania ogniwa 18650 jest już złożony. Zaraz wyłączę podświetlanie. Dioda napięcie, chyba wskazująca napięcie na baterii, bodaj się pali, mikrodioda. Tutaj mam uszykowany miernik i zaraz spróbuję zobaczyć przynajmniej, jakie napięcia idą. Tylko muszę się podłączyć chwileczkę. Podpiąłem się do minusa. Tylko nie wiem, czy minus jest wspólny, czy nie, ale zobaczmy. Najpierw co nam pokazuje na baterii. Zaraz, zaraz. Na baterii jest 4,8 V. Ile idzie z panela? Zaraz, za chwileczkę. Z panela idzie napięcie <clears throat> 4,38. Jest to bardzo, bardzo mało. Znaczy napięcie jak napięcie, ale prawdopodobnie prąd jest do bani. I zobaczymy jeszcze na samym panelu. Tak, na samym panelu jest 4,38. Jakieś napięcie jest, ale niestety prądowo to nie wyrabia. Nie przy takiej pogodzie. Dlatego, że za oknem mamy śnieg padający i ten panel poza szczątkowym napięciem nic nie daje. A sprawdzę za chwilkę, jaki jest stan napięcia na dużym panelu, na tym, co jest za oknem. Chwileczkę. Na dużym panelu coś tam niby leci, ale oczywiście też same jakieś szczątkowe napięcia. Moment, może tak zrobię. Przerzućmy się na wskaźnik.
No, niestety. Prądowo kicha. On sobie coś tam ładuje na jakichś mikroamperach, no ale żeby 45 podładować przynajmniej o te 0,2 V, to mu bodaj przy takiej pogodzie mu to zajmie cały dzień. Także bez słoneczka kicha za oknem.